Siedziałam przy stole, który sama nakryłam przez czterdzieści lat, a moja synowa właśnie powiedziała mi słowa, które zmieniły wszystko na zawsze. Już tu nie pasujesz, babciu. Wzięłam torebkę i wyszłam. Ale to, co stało się potem, przewróciło moje życie do góry nogami. Nazywam się Krystyna i przez siedemdziesiąt lat myślałam, że wiem, czym jest rodzina. Tego wieczoru, przy wigilijnym stole w domu mojego syna Marcina, dowiedziałam się, jak bardzo się myliłam. Siedziałam na swoim zwykłym miejscu z lewej strony stołu, naprzeciw obrazka Matki Boskiej Częstochowskiej. Zawsze tam siedziałam, odkąd Marcin się wprowadził do tego domu po ślubie z Agatą. Przez dziesięć lat to było moje miejsce. Pamiętam, jak sama pomagałam im wybierać te meble, jak nosiłam kartony podczas przeprowadzki, jak malowałam ścianę w pokoju małej Zosi. Agata krzątała się po kuchni, a ja, jak zawsze, chciałam pomóc. Wstałam od stołu i poszłam do niej z pytaniem, czy może pokroić dodatkowo cebulę do śledzi. Lubię być pomocna, to przecież naturalne dla babci, prawda? Nie trzeba, babciu, powiedziała bez uśmiechu. Wszystko mam już przygotowane. Ale ja widziałam, że śledzie były suche. Marcin zawsze lubił je z dużą ilością cebuli, tak jak robiłam mu przez lata. Wzięłam nóż i zaczęłam kroić. Naprawdę, babciu, nie trzeba, powtórzyła Agata, tym razem z nutą irytacji w głosie. Ale Marcin lubi, zaczęłam tłumaczyć. Marcin już nie jest dzieckiem, przerwała mi. I już tu nie pasujesz. Te słowa uderzyły mnie jak tafla zimnej wody. Nóż wypadł mi z dłoni i brzęknął o blat. Marcin, który właśnie wchodził do kuchni z małą Zosią na rękach, słyszał wszystko. Agata, zaczął niepewnie. Ceo. Obróciła się do niego. Przecież to prawda. Mama ciągle się miesza, ciągle wie lepiej. Może już czas, żeby zrozumiała, że to nasz dom. Stałam jak sparaliżowana. Zosia, moja wnuczka, wyciągnęła do mnie rączki, ale Marcin odwrócił się i wyszedł z kuchni. Nie bronił mnie. Mój syn, którego karmiłam piersią, któremu śpiewałam kołysanki, którego wychowałam sama po śmierci ojca, milczał. Agata wróciła do swoich przygotowań, jakby nic się nie stało. Ja stałam przez moment, patrząc na swoją synową, na tę kobietę, którą kiedyś pokochałam jak córkę. Potem, bez słowa, wróciłam do salonu, wzięłam swoją torebkę i płaszcz. Gdzie idziesz, babciu? Zapytała Zosia. Babcia musi już iść, kotku, powiedziałam, całując jej czółko. Ale przecież jeszcze nie było dzielenia się opłatkiem. Nie odpowiedziałam. Nie mogłam. Otworzyłam drzwi i wyszłam w grudniowy mróz. Mróz gryzł mnie w policzki, a śnieg chrzęścił pod nogami. Stałam przed domem syna i po raz pierwszy od lat nie wiedziałam, co dalej. Gdzie ma iść siedemdziesięcioletnia kobieta w wigilijny wieczór? Mieszkanie miałam swoje małe, dwupokojowe na Pradze, ale czułam się tam jak w więzieniu.
Przez ostatnie lata spędzałam większość czasu u Marcina, pomagając z Zosią, gotując, sprzątając. Myślałam, że jestem potrzebna. Wsiadłam do tramwaju numer dwudziesty szósty. Konduktor, młody chłopak, spojrzał na mnie z współczuciem. Wszystko w porządku, pani? Zapytał. Tak, synku, wszystko w porządku, skłamałam. Tramwaj jechał przez centrum, minęliśmy Pałac Kultury, rozświetlony świątecznymi lampkami. Ludzie spieszyli z prezentami, wszyscy mieli dokąd iść, wszystkich ktoś czekał. Ja jechałam do pustego mieszkania. Ale kiedy dotarłam do siebie, stało się coś dziwnego. Zamiast rozpaczać, poczułam ulgę. Nie musiałam słuchać, jak Agata komentuje, że źle pokroiłam warzywa. Nie musiałam udawać, że nie słyszę, jak szepcze do Marcina o problemie z babcią. Wyjęłam z lodówki resztki rosołu i usiadłam przy małym stoliku. Po raz pierwszy od lat jadłam sama w Wigilię. I wiesz co? Nie było tak źle. Zadzwonił telefon. Marcin. Mamo, gdzie jesteś? Zosia cię szuka. Jestem w domu, odpowiedziałam spokojnie. Ale i przecież nie skończyliśmy kolacji. Wróć, proszę. Nie, synku. Agata ma rację. Już tam nie pasuje. Cisza. Słyszałam w tle głos Agaty pytającej, czy wracam. Mamo, nie bądź dziecinna. Dziecinna. Przez siedemdziesiąt lat byłam wszystkim żoną, matką, babcią, ale nigdy dzieckiem. Może już czas. Życz wszystkim wesołych świąt, powiedziałam i rozłączyłam się. Tej nocy po raz pierwszy od lat spałam spokojnie. Rano obudziłam się z myślą, która zmieniła wszystko, a co jeśli to początek, a nie koniec? Następnego dnia postanowiłam posprzątać mieszkanie. Nie dlatego, że było brudne, ale żeby zająć czymś myśli. Dotarłam do piwnicy, do której nie schodziłam od miesięcy. Między starymi meblami i pudłami znalazłam coś, co sprawiło, że serce zabiło mi mocniej. Mały drewniany kuferek, który pamiętałam z dzieciństwa. Należał do mojej babci, Stanisławy. Otworzyłam go drżącymi rękami. W środku były listy, zdjęcia i dokumenty. Jeden z nich przyciągnął moją uwagę. Akt notarialny z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku. Babcia Stanisława została wpisana jako współwłaściciel kamienicy przy ulicy Szerokiej na Starym Mieście. Czytałam dokument raz, drugi, trzeci. Nie mogłam uwierzyć. Kamienica, która po wojnie została odbudowana, w której teraz znajdowała się popularna restauracja pod Białym Orłem, częściowo należała do mojej rodziny. Następny dokument był jeszcze bardziej szokujący. Testament babci Stanisławy z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku, w którym przepisywała swoje udziały na mnie. Byłam wtedy małą dziewczynką, rodzice nigdy mi o tym nie powiedzieli. Ręce trzęsły mi się, gdy dzwoniłam do kancelarii prawnej.
Młody adwokat, pan Kowalski, zgodził się spotkać ze mną jeszcze tego samego dnia. Pani Krystyno, powiedział, przeglądając dokumenty. To są prawdziwe akty. Jeśli się nie mylę, jest pani właścicielką dwudziestu procent tej kamienicy. Ale to niemożliwe. Nikt mi o tym nie mówił. Proszę sprawdzić w księdze wieczystej, doradził. Jeśli te dokumenty są autentyczne, a wszystko na to wskazuje, to pani udziały mogą być warte bardzo dużo. Tego wieczoru nie mogłam zasnąć. Leżałam w łóżku, myśląc o tym, jak przez lata czułam się jak ciężar dla swojej rodziny. Jak przepraszałam za każdą pomoc, jak kurczyłam się w kącie, żeby nie przeszkadzać. A tymczasem może byłam właścicielką części jednej z najdroższych nieruchomości w Warszawie. Marcin dzwonił trzy razy, ale nie odebrałam. Nie byłam jeszcze gotowa na rozmowę. Najpierw musiałam dowiedzieć się prawdy. Następnego ranka poszłam do sądu rejonowego, żeby sprawdzić księgę wieczystą. Urzędniczka, pani w średnim wieku, spojrzała na mnie z politowaniem. Pani Krystyno, to może potrwać kilka dni. Proszę, powiedziałam stanowczo. To bardzo ważne. Coś w moim głosie musiało ją przekonać. Po godzinie wróciła z wydrukiem. Istotnie, powiedziała z zaskoczeniem. Krystyna Nowak, dwadzieścia procent udziałów w kamienicy przy Szerokiej piętnasty wpis z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku. Serce zabiło mi jak młotem. To była prawda. Przez siedemdziesiąt lat byłam współwłaścicielką kamienicy w centrum Warszawy i nie miałam o tym pojęcia. Ile to może być warte? Zapytałam. Przy obecnych cenach? Przynajmniej dwa miliony złotych, odpowiedziała. Świat zawirował mi przed oczami. Dwa miliony złotych. Ja, która oszczędzałam na tramwaju, która nosiłam buty z drugim dnem, która czułam się jak żebrak u własnego syna. Ale potem przyszło inne pytanie, dlaczego rodzice mi o tym nie powiedzieli? Dlaczego trzymali to w tajemnicy przez tyle lat? Wróciłam do domu i zaczęłam przeglądać resztę dokumentów z kufra. Znalazłam odpowiedź w liście mojej matki do jej siostry z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku. Marta, postanowiliśmy nie mówić Krysi o udziałach. Jest jeszcze dzieckiem, a te pieniądze mogłyby ją zepsuć. Lepiej niech żyje normalnie, niech się nauczy ciężkiej pracy. Kiedy będzie dorosła, wtedy jej powiemy. Ale nigdy nie powiedzieli. Mama zmarła w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku, tata w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. Zabrali tę tajemnicę do grobu. Usiadłam w fotelu i rozpłakałam się. Nie z radości, ale z żalu. Ile lat żyłam w przekonaniu, że jestem ciężarem. Ile razy przepraszałam za swoją obecność. Ile razy czułam się niechciana. Telefon dzwonił bez przerwy. Marcin, potem Agata, potem znowu Marcin. Nie odbierałam.
Następnego dnia umówiłam się z rzeczoznawcą. Pan Wiśniewski, doświadczony specjalista, obejrzał dokumenty i pokiwał głową. Pani Krystyno, to może być warte nawet więcej niż dwa miliony. Restauracja płaci czynsz za wynajem lokalu, ale nie za grunt. Może pani żądać renegocjacji umowy najmu. A ile to mogłoby przynosić miesięcznie? Przy obecnych cenach? Około dwudziestu tysięcy złotych miesięcznie. dwadzieścia tysięcy miesięcznie. Więcej niż dostawałam emerytury przez cały rok. Pierwszą rzeczą, którą zrobiłam, było umówienie się u fryzjera. Nie w tym tanich salonie na Pradze, gdzie chodziłam przez lata, ale w ekskluzywnym salonie przy Nowym Świecie. Proszę mnie odmienić, powiedziałam do stylizy, młodej dziewczyny o kolorowych włosach. Jak to odmienić? Zapytała z uśmiechem. Niech nie pozna mnie rodzina. Trzy godziny później patrzyłam na siebie w lustrze i nie mogłam uwierzyć. Szare, przyciągnięte włosy zostały zastąpione eleganckimi, krótko przyciętymi lokami w odcieniu ciemnego blondu. Makijaż podkreślał moje oczy i nadawał cerze młodszy wygląd. Pani wygląda na piętnaście lat młodziej, powiedziała stylistka. Następny przystanek, sklep z ubraniami. Nie taki, gdzie kupowałam zwykle w markecie. Poszłam do butiku przy krakowskim przedmieściu. Sprzedawczyni, elegancka kobieta w moim wieku, powitała mnie profesjonalnie. Szukam całkiem nowej garderoby, powiedziałam. Jakie ma pani preferencje? Żadnych. Przez siedemdziesiąt lat ubierałam się tak, żeby nie zwracać uwagi. Teraz chcę zwracać uwagę. Wyszłam ze sklepu z pięcioma torbami. Eleganckie spodnie, kolorowe bluzki, płaszcz, który nigdy nie zmieściłby się w moim budżecie, buty na niewielkim obcasie. Ale to był dopiero początek. Następnego dnia poszłam do banku. Urzędnik, młody mężczyzna, spojrzał na mnie z góry. Pani chce założyć lokatę na dwa miliony złotych. Tak, odpowiedziałam spokojnie. Ale pani ma tylko osiem tysięcy na koncie. Na razie uśmiechnęłam się. Proszę przygotować dokumenty. Niebawem będzie transfer. Adwokat, pan Kowalski, działał szybko. W ciągu tygodnia wysłaliśmy pierwsze pisma do właścicieli restauracji o renegocjacji umowy najmu. Tego wieczoru Marcin w końcu przyjechał. Gdy otworzyłam drzwi, stał z otwartymi ustami. Mamo? To ty? Tak, synku. To ja kropka. Wszedł do mieszkania, rozglądając się dookoła. Kupiłam nowe meble, nowe zasłony, nowy telewizor. Skąd masz na to wszystko pieniądze? Zapytał podejrzliwie. Usiądź, Marcin. Musimy porozmawiać. Marcin usiadł na nowej kanapie, wciąż nie mogąc uwierzyć w to, co widzi. Ja nalałam mu herbaty z nowego serwisu prawdziwej porcelany, nie z tych tanich filiżanek, które używałam przez lata.
Mamo, co się dzieje? Wyglądasz jak, jak ktoś inny. Może dlatego, że jestem kimś innym, odpowiedziałam spokojnie. Albo raczej wróciłam do tego, kim zawsze powinnam być. Opowiedziałam mu o kuferku, o dokumentach, o kamienicy. Widział, jak jego twarz przechodzi od niedowierzania przez zdziwienie do chciwości. Tak, to było właśnie to chciwość. Dwa miliony złotych. Powtórzył. Mamo, to fantastyczne. Wreszcie będziesz mogła nam pomóc finansowo. Agata ciągle się martwi o kredyt na mieszkanie, a Zosia będzie potrzebować pieniędzy na studia. Przerwałam mu gestem ręki. Marcin, czy ty słyszałeś, co mówiłem? Słyszałem, mamo. Jesteś bogata. To wspaniałe dla całej rodziny. Dla całej rodziny? Powtórzyłam. Tej rodziny, która tydzień temu wyrzuciła mnie z domu? Marcin spuścił wzrok. Mamo, wiesz, że Agata czasami mówi pod wpływem stresu. Nie myślała tego poważnie. Ach, nie myślała poważnie. Wstałam z fotela. A ty? Kiedy twoja żona powiedziała mi, że już tu nie pasuje, co zrobiłeś? Cisza. Marcin, zadaję ci pytanie. Co zrobiłeś? Próbowałem, chciałem. Nic nie zrobiłeś. Stałeś i patrzyłeś, jak kobieta, która poświęciła ci całe życie, jest upokarzana we własnej rodzinie. Marcin próbował protestować, ale uniosłam rękę. Mów mi, synku, czy przez te wszystkie lata, kiedy sprzątałam wasz dom, gotowałem, opiekowałem się Zosią, kiedykolwiek zapytałeś mnie, czy jestem szczęśliwa? Milczał. Czy kiedykolwiek zapytałeś, czego ja chcę? Jakie mam marzenia? Czy może myślałeś, że babcia to tylko taki robot do opieki nad wnuczką? Mamo, to nie fair. Nie fair. Zaśmiałam się gorzko. Wiesz, co nie jest fair? To, że przez siedemdziesiąt lat żyłam jak niczyja, a teraz, kiedy okazuje się, że mam pieniądze, nagle staję się interesująca dla rodziny. Marcin wstał nerwowo. Więc co teraz? Będziesz się mścić. Mścić? Pokręciłam głową. Nie, synku. Będę po prostu żyć. Tak jak powinnam żyć od dawna. Następny miesiąc był jak bajka. Pierwszy raz od lat wstawałam rano nie dlatego, że ktoś mnie potrzebuje, ale dlatego, że chciałam. Pierwsza rata z najmu kamienicy piętnaście tysięcy złotych wpłynęła na moje konto. Zapisałam się na kurs tańca towarzyskiego. Przez całe życie marzyłam o tym, żeby tańczyć, ale nigdy nie miałam czasu ani pieniędzy. Teraz miałam oba. Instruktor, pan Jerzy, mężczyzna w moim wieku, był niezwykle cierpliwy. Proszę się nie krępować, powiedział podczas pierwszej lekcji. Taniec to radość, nie obowiązek. Radość. Kiedy ostatnio robiłam coś dla radości? Zapisałam się też na kurs języka francuskiego.
Zawsze marzyłam o Paryżu, ale myślałam, że to tylko głupie marzenie staruszki. Pourquoi pas? Powiedziała instruktorka, Madame Dubois. Dlaczego nie? Dlaczego nie? Dobre pytanie. Kupiłam też samochód. Nie jakieś wymyślne auto, ale ładne, czerwone Renault Clio. Przez lata jeździłam komunikacją, oszczędzając każdy grosz. Teraz mogłam jechać, gdzie chciałam, kiedy chciałam. Pierwszą podróż odbyłam do Krakowa. Sama. Mieszkałam w hotelu na rynku, jadłam w restauracjach, zwiedzałam muzea. Czułam się jak turysta we własnym kraju. Właśnie wracałam z wycieczki po Wawelu, gdy zadzwonił telefon. Agata. Babciu, gdzie jesteś? Zosia pyta o ciebie. Kropka. Jestem w Krakowie, odpowiedziałam. W Krakowie. Sama. Ale po co? Bo chciałam zobaczyć Kraków. Cisza. Babciu, możemy porozmawiać? Marcin powiedział mi o tych pieniądzach. Aha. Więc o to chodziło. Oczywiście, możemy porozmawiać. Ale nie przez telefon. Przyjdź do mnie w piątek na herbatę. Może ja z Marcinem. Nie, przerwałam jej. Sama. Mamy do wyjaśnienia kilka spraw. Piątek nadszedł szybko. Agata przyszła punktualnie, ale gdy otworzyłam drzwi, zobaczyła zupełnie inną kobietę niż ta, którą znała. Babciu, wyglądasz inaczej. Tak, córko. Wyglądałam inaczej. Usiadłyśmy w salonie. Agata rozglądała się po mieszkaniu z zaskoczeniem. Wszystko zmieniłaś. Tak. Całe życie. Agata siedziała sztywno na kanapie, nerwowo skubając torebkę. Ja nalałam herbatę z nowego serwisu i czekałam. Wiedziałam, że w końcu się odezwie. Babciu, przepraszam za to, co powiedziałam w Wigilię. Ale nie za to, co myślałaś, przerwałam jej. Spuściła wzrok. Nie rozumiem. Agata, ty nie przepraszasz za to, że mnie zraniłaś. Przepraszasz za to, że dowiedziałaś się o pieniądzach. To nieprawda. Ach, nie. Upiłam łyk herbaty. Powiedz mi, kiedy ostatnio zapytałaś mnie, jak się czuję. Nie wtedy, kiedy chciałaś, żebym została z Zosią, ale tak po prostu jak się czuję? Milczała. Albo kiedy ostatnio zapytałaś o moje plany. O to, co chciałabym robić. Babciu, ale ty zawsze mówiłaś, że najważniejsza jest rodzina. Tak, mówiłam. I tak myślałam. Ale wiesz, w czym był problem? Że dla was rodzina to znaczyło tylko to, co ja mogę dla was zrobić. Nigdy to, co wy możecie zrobić dla mnie. Kropka. Agata w końcu podniosła wzrok. Nie widziałaś, jak się starałam. Starałaś się. Zaśmiałam się. Córko, ty starałaś się mnie znosić. To coś zupełnie innego.
Wzięłam z szafki album ze zdjęciami. Nowy, który kupiłam sobie w Krakowie. Patrz, pokazałam jej zdjęcie z kursu tańca. To ja, dwa tygodnie temu. Widzisz ten uśmiech? To nie jest uśmiech babci, która cieszy się, że może pomóc. To uśmiech kobiety, która robi coś dla siebie. Kropka. Agata patrzyła na zdjęcie z zaskoczeniem. Wyglądasz szczęśliwie. Tak, wyglądasz szczęśliwie. Bo jestem szczęśliwa. Po raz pierwszy od lat. Ale co z rodziną? Co z Zosią? Zosia ma rodziców. Ty i Marcin musicie się nauczyć być rodzicami bez pomocy babci. Agata zaczęła płakać. Ale ja nie potrafię, jestem zmęczona, ciągle praca, dom, dziecko, myślałam, że rozumiesz. Rozumiem, powiedziałam łagodnie. Ale to nie znaczy, że mam poświęcić resztę życia, żeby wam było łatwiej. Więc co teraz? Zostawisz nas? Nie zostawię was. Ale nie będę też żyć dla was. Będę żyć dla siebie. Kropka. Agata wytarła oczy. A te pieniądze? Co z nimi? Marcin mówił, że może nam pomożesz z kredytem. I tu było. Prawdziwy powód tej wizyty. Agata, czy ty słyszałaś cokolwiek z tego, co mówiłam? Słyszałam, ale... Ale liczysz na pieniądze. Czerwieni się. My naprawdę potrzebujemy pomocy. A ja naprawdę potrzebuję szacunku. Więc może zacznijmy od tego kropka. Miesiąc po rozmowie z Agatą wszystko się zmieniło. Nie dzwonili już codziennie, nie przychodzili z prośbami o pomoc. Zosia tęskniła, dzwoniła czasami, ale rodzice wyraźnie unikali kontaktu. Była to najlepsza rzecz, jaka mogła się zdarzyć. Zapisałam się na kurs ceramiki. Zawsze lubiłam tworzyć rzeczy własnymi rękami, ale nigdy nie miałam czasu na hobby. Teraz mogłam spędzać całe popołudnia, tocząc glinę na kole garncarskim. Ma pani talent, powiedziała instruktorka, pani Kowalska. Te misy są naprawdę piękne. Talent. Nikt nigdy nie powiedział mi, że mam talent do czegokolwiek poza gotowaniem i sprzątaniem. Poznałam też nowych ludzi. W grupie tanecznej, na francuskim, w kursie ceramiki. Ludzi, którzy nie znali mnie jako babci Krysi, ale jako Krystynę, kobietę z własnymi pasjami i marzeniami. Jednym z nich był Stanisław, wdowiec, który chodził na te same kursy. Miał siedemdziesiąt dwa lata, ale energię dwudziestolatka. Wie pani, Krystyno, powiedział pewnego dnia po lekcji francuskiego. Podobają mi się te pani zmiany. Jakie zmiany? Zapytałam, chociaż wiedziałam, o czym mówi. Jeszcze trzy miesiące temu była pani taka smutna. Jakby się pani za coś przepraszała. A teraz? A teraz? Teraz błyszczy pani oczami. Tego wieczoru długo patrzyłam na siebie w lustrze.
Stanisław miał rację. Coś w moich oczach się zmieniło. Nie były już zmęczone, przygnębione. Były żywe. Zdecydowałam się na coś, o czym marzyłam od dzieciństwa. Kupiłam bilet do Paryża. Pierwszy raz w życiu miałam lecieć samolotem, pierwszą raz jechać za granicę sama. Marcin, kiedy się dowiedział, wpadł w panikę. Mamo, nie możesz lecieć sama do Paryża. A jeśli coś się stanie? A jeśli nic się nie stanie? Odpowiedziałam. Marcin, mam siedemdziesiąt lat, nie dziewięćdziesiąt. Jestem dorosłą kobietą. Ale... Żadnych ale. Lecę w przyszłym tygodniu i tyle. Paryż był wszystkim, o czym marzyłam. Wieża Eiffla, Louvre, Montmartre, wszystko wyglądało jak z bajki. Mieszkałam w małym hotelu w dzielnicy łacińskiej, jadłam kresanti w kawiarniach, próbowałam porozumiewać się po francusku. Trzeciego dnia, siedząc w kawiarni przy Sekwanie, dostałam es em es a od Agaty: babciu, Zosia zachorowała. Czy możesz wrócić? Stary ja by natychmiast pędzić na lotnisko. Nowa ja odpisała, przykro mi. Jedź z nią do lekarza. Wracam za cztery dni, jak planowałam. Nie wróciłam. Po raz pierwszy w życiu nie przerwałam swoich planów dla rodziny. I wiesz co? Świat się nie zawalił. Zosia wyzdrowiała, Marcin poradził sobie z pracą, Agata nauczyła się dzwonić do lekarza. Ale prawdziwa niespodzianka czekała na mnie w domu. Kiedy wróciłam z Paryża, przed drzwiami mojego mieszkania stał Marcin z wielkim bukietem róż. Nie pamiętałam, kiedy ostatnio kupił mi kwiaty. Mamo, musimy porozmawiać, powiedział poważnie. Wpuściłam go do mieszkania. Usiadł w tym samym miejscu co miesiąc wcześniej, ale był inny. Spokojniejszy, bardziej dorosły. Mamo, przez ostatnie tygodnie dużo myślałem. O tym, jak cię traktowaliśmy, o tym, jak żyłaś przez te wszystkie lata. Słuchałam w milczeniu. Przepraszam, powiedział cicho. Nie za Agatę, nie za sytuację. Przepraszam za siebie. Za to, że przez tyle lat nie widziałem, że jesteś nie tylko moją matką, ale też kobietą z własnymi marzeniami. To nie były słowa, których się spodziewałam. Marcin. Daj mi dokończyć, przerwał mi. Rozmawiałem z Agatą. Długo rozmawiałem. Zrozumieliśmy, że wykorzystywaliśmy cię. Nie z złośliwości, ale z wygody. Było nam łatwiej, kiedy ty zajmowałaś się wszystkim. Kropka. Wstał z kanapy i podszedł do okna. Widzisz, mamo, kiedy wyjechałaś do Paryża, a Zosia zachorowała, po raz pierwszy od lat musieliśmy poradzić sobie sami. I okazało się, że potrafimy. I jak się czuliście? Jak prawdziwi rodzice, uśmiechnął się. Po raz pierwszy od dziesięciu lat czułem się jak tata, nie jak syn, który ma babcię do pomocy. Usiadłam w fotelu, słuchając dalej. Agata też się zmieniła.
Kiedy musiała sama organizować opiekę nad Zosią, znaleźć pomoc, poradzić sobie z domem, odkryła, że ma więcej siły niż myślała. A co z pieniędzmi? Zapytałam wprost. Marcin zaśmiał się. Wiesz co? Przestały być ważne. Nie dlatego, że nie potrzebujemy pieniędzy. Ale dlatego, że zrozumiałem, że nie chcę ich w taki sposób. W jaki sposób? Jako zapłaty za twoje życie. Te słowa dotarły do samego serca. Mamo, chcemy cię z powrotem w naszym życiu. Ale jako babcię, która przychodzi na niedzielny obiad, bo ma na to ochotę. Nie jako nianię, która musi być, bo tak trzeba. Zamilkł na moment. I chcemy poznać tę nową ciebie. Tę, która tańczy, jeździ do Paryża i nosi czerwone ubrania. Zosia ciągle pyta, dlaczego babcia nagle stała się taka piękna. Rozpłakałam się. Po raz pierwszy od miesięcy, ale to były łzy szczęścia. Marcin, myślisz, że to możliwe? Że możemy zacząć od nowa? Nie od nowa, mamo. Tylko lepiej. Tego wieczoru, po długiej rozmowie, zrozumiałam coś ważnego. Czasami trzeba stracić rodzinę, żeby ją odnaleźć. Czasami trzeba przestać być potrzebną, żeby stać się kochaną. Tydzień później siedzieliśmy wszyscy przy stole. Tym razem nie w ich domu, ale w restauracji. Ja zapraszałam, ja płaciłam. Nie dlatego, że musiałam, ale dlatego, że chciałam. Zosia trzymała mnie za rękę i mówiła o tym, jak babcia nauczyła ją liczyć po francusku przez telefon z Paryża. Agata z autentycznym uśmiechem pytała o kurs ceramiki i czy może kiedyś pójść ze mną. Marcin opowiadał o swojej pracy, ale tym razem jak dorosły mężczyzna do równej sobie kobiety, nie jak syn do matki. A ja? Ja po raz pierwszy od lat czułam się jak pełnoprawny członek rodziny. Nie jak służąca, nie jak ciężar, nie jak konieczność. Jak babcia Krystyna, która ma swoje życie, swoje pasje, swoje marzenia. I wiesz co? Okazało się, że taka babcia jest o wiele lepszą babcią niż ta, która tylko służy.